Prezydent ma swoją rolę w procesie ustawodawczym. Oto możliwe scenariusze. Pierwszy. Marszałek Sejmu przekazuje ustawę prezydentowi, który w ciągu 21 dni podpisuje ją i zarządza ogłoszenie w Dzienniku Ustaw. Drugi. Prezydent wnioskuje do Trybunału Konstytucyjnego o zbadanie zgodności ustawy z konstytucją. Jeśli Trybunał uzna ją za zgodną, to prezydent musi podpisać ustawę. Jeśli uzna ją za niezgodną w całości, to prezydent odmawia jej podpisania. Trybunał może też stwierdzić niezgodność jedynie części przepisów i wówczas prezydent może podpisać ustawę, pomijając niezgodne przepisy lub zwrócić ją Sejmowi. I trzeci scenariusz. Prezydent może przekazać ustawę Sejmowi do ponownego rozpatrzenia bez kierowania sprawy do Trybunału. Po ponownym uchwaleniu ustawy przez Sejm, wymaganą większością 3/5 głosów, prezydent musi podpisać ustawę w ciągu 7 dni.
Chcesz poznać konstytucję?
Zasubskrybuj nasz kanał.